Cześć, cześć, witajcie na kolejnym odcinku z gry Supermarket Simulator i w dzisiejszym odcinku zobaczymy dalej, czy coś mi się uda zrobić, czy nie. Musimy zatowarować sklep i a mianowicie trzeba kupić może... Kupię ten makaron jeden. Dalej, co tu by zamówić? Wodę. Wodę zamówimy. Ser zamówimy z dwie sztuki. Dwie sztuki sera. Czy w ogóle mnie słychać? Bo ja nie wiem, jeszcze nie sprawdzałem tego OBS-a. Dobra, słychać mnie, dobra. Ser kupiliśmy. Jaja. Z takie dwie sztuczki by się przydały. I w sumie to wszystko. Dobra. Kupujemy to, co jest. Jaja. Dobra, kolejne jaja. Słuchajcie, okazało się, że ja zainstalowałam mod i się okazało. Co się okazało? A no właśnie. Okazało się to, że mi ten się zepsuł praktycznie cała gra, nie? Się wszystko rozsypało i tak dalej. I akurat wziąłem z Polski, nie? Znaczy w sensie z Polski, znaczy w sensie tłumaczenie polskiego. Już nigdy więcej nie biorę modów. Jeżeli chodzi o zmianę tego, to ja będę czekał, jeżeli tutaj już ci zrobią ten mod. Ja już, znaczy w sensie ci, którzy będą tutaj robili ten sklep. Ja po prostu nie będę tego robił. Żadnych modów nie instaluję. Na zapas, od razu mówię. Chciałam sprawdzić i co się okazało. Zepsuła mi się gra. I wiecie, co musiałem zrobić? Nie zgadniecie. Znaczy może zgadniecie. Nie wiem. <laughs> Czy coś tam jeszcze jest? Jak to było? Close. No, musiałem odinstalować i zainstalować ponownie, wtedy się pliki usunęły. No dobra. Bo ja ogólnie nie mogłem znaleźć. Nie wiem, co tam było znalezione, ale no nie będzie. Dobra, otwieramy sklep. A ja się tak cieszę, że słuchajcie, mi się udało tą grę naprawić. Nie dość, że jest jeszcze płatna, to można z nimi kombinacje robić, nie? Dobra, jedziemy dalej. Rory, to co to jest? Hop. A się przejdziemy. Na przejażdżkę. Jedziemy. Gdzie on skręca? Obstawiam, że tam... No nie, no, na zakrętach się nie daje. No trudno. Dobra, lecimy do sklepu. Bo tutaj dziunie przyszły. A, światło. Bo jeżeli chodzi o ten, to tylko tutaj był jeden produkt. Ale co ja bym zrobił z jednym produktem? A dokładnie to była kawa. Nie, masakra, słuchajcie.
Ale zobaczcie, ile ma pieniążków w ogóle. Karta. Dobra. To pani ma olej i mleczko. A pani 3 i 40. Ja się tak kurde cieszę, że naprawiłem tą grę. Naprawdę. Czy pani... 3 złote dla pani. Może kawę kasą przestawię, a nie będzie tak. <laughs> Dobra. 40. Czy ja będę mógł się tam przemieszczać? Dobra, będę się przemieszczał. Nie będzie tak. Nie będzie widokiem na wszystko. Kawa. No ale kolejka to zawsze. I 45 i 35. Następny. Dzień dobry. 22 i 90. O. Oczywiście na co zbieramy? Możemy nazbierać na albo nowe produkty, które już mogę zakupić, ale czekam jeszcze, bo tak będzie ciężej. Albo, no właśnie, rachunki. Albo powiększamy sklep. Albo, no właśnie za chwilę będziemy mogli kasjera, nie? Zatrudnić. Albo magazyn, bo tu jeszcze jest komiksium. Dobra, lecimy dalej. 22 i 30 dolarsonów. Za chwilę będziemy mieli w ogóle 10 level, nie? Byłem tak zmęczony tym wszystkim kombinowaniem w plikach, normalnie. Było trzeba odinstalować i zainstalować. Na przyszłość polecam radę, jak usunąć mody. Proste. Wiecie, co wystarczy kliknąć? Odpowiedź brzmi... Co? No. No po prostu odinstalować, nie? I zainstalować ponownie. Jakby ktoś miał wątpliwości. Aha, pan kartą. 13 i 5. Nie, co ja zrobiłem? Matma, trzeba tutaj główkować. Zapłacił 50, a nie 3, 5. I 30. Bym chciał tylko żeby płacili tylko kartą. No gotówką, no panie, no nie chce mi się wydawać reszty, ale ja po prostu będę bez modów robił. Chyba że chcecie z modami, to będziecie mieli problem ze mną, bo ja będę wtedy miał problem z wszystkim. Ale się tu ruch zrobił.
Co jest za drogie? Chleb dla ciebie dobry, drogi. No co jest? A, faktycznie. Cena spadła. To robimy 90 nagrodę. Dla pani, jak pani tak chce. Ole, pan tutaj produktów nabrał. O, pani to Dziunia. Zapłaciła tutaj z 41,90. Lecimy, kolejny. Co tu jest? Słuchajcie, nie, ja to robię dla siebie, nie? Bo to jest moja ulubiona seria z tej gry. Ja uwielbiam tą grę, słuchajcie. Supermarket. Już myślałem, że będę niezadowolony. Czy ja w ogóle stąd wydostanę się? Już myślałem. A pani co, weszła we mnie? Moją kasę? To zobaczymy, jak teraz wejdą. Tu jest kasa. <laughs> Dlaczego pani przepuszcza? Pani miała być pierwsza. Mnie to nie interesuje. Ja się tutaj i tak przycisnę <laughs> na wejściu kasa, ja po prostu nie wierzę. Dobra, trudno. Lecimy 18 i 40. Plus 5 SP. Ale szybko to leci tej. Przypominam, że również XP się zdobywa za zamówienia. Kawy nie było? No a jak kupujecie, no to nie moja wina. Światło jest. Ale raz, dwa, trzy są więcej światła. A tu krzywe, tu krzywe. I 30 dla pani. Oleju nie ma? No to trzeba zakupy zrobić za chwilę. I to porządne. Zaraz będziemy zatrudniać kasjera. Będziemy mieli o połowę mniej zadań do porobienia, ale nawet. No nie ma kawy, no co ja mam zrobić? No kupujecie, no będzie trzeba przeznaczyć kawę na cały regał. <laughs> Za chwilę się tak wydarzy. Dobra, 30, 80. Zobaczcie, ile ma w ogóle pieniążków. To jest chyba jeszcze rekord. Czy uda mi się zdobyć do 1000 w tym odcinku? A może, a może. A zobaczymy. Nie kombinujecie już, no mleka znowu nie ma, a ja tutaj... O, mam jajka jeszcze. Aby ktoś chciał. Nie, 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 chodź tu. Dobra, to tu i jeszcze mam Woody, która i tak nie ma jej dużo. Dobra. Lecimy obsłużyć klientów.
Następny serek. Następny... A, tutaj już prawdziwe. No znowu nie ma kawy, wiem. Ja muszę przeznaczyć tą kawę na cały regał. Na cały taki pasek. A herbaty? Dobra, zaraz się zastanowimy. O, dzień dobry, a co pan zamówił? No pasta, no jak zwykle pan pasta, taki dłuższotki tej i jeszcze makaron. Mógłbyś chociaż wziąć nie wiem co. Co to jest zdrowe? No w sumie to jajka są zdrowe. No może wziąć... On wziął chyba jajka. No to jesteś oszczędny. Panie, gdzie pan idzie? Gdzie pan poczeka na mnie? Gdzie pan idzie? A pan tu mieszka, dobra, no to fajnie, jesteśmy sąsiadami. Dobra, lecimy dalej. O, ale pan zakupów nabrał. No, 50, 50 i to równo jeszcze zapłacił. Pan jajca, chyba se pan jajca robi. Jeszcze kawy nie ma. Dobra, słuchajcie, nie, trzeba całą półkę przeznaczyć dla kawy. Czy uda mi się do 1000 zdobyć? Bardzo bym to chciał. Jest, mamy 1000, słuchajcie. Dobra, co robimy? <laughs> Bo już wszystko możemy. 40 i 40. Już wszystko? Zamykamy sklepik. Ile dzisiaj zarobimy? Zarobiliśmy. O, 1000. 600. Czokapiki, chleb i kawa. Czokapiki. O, 8. Czokapiki, chleb i kawa. 4 i 60. I kawa. Kawy nie ma. Dobra, trzeba to gdzieś indziej przeznaczyć, bo to nie może być tak. Może na razie niech tak będzie. No ale ja tu się nie wejdę, nie? Dobra. Światło i robimy produkty. Słuchajcie, ja może bym zakupił jeden regał dla kawy, słuchajcie. Dla kawy. I 8 kaw? Może na razie 4 weźmiemy, co? To już będzie 400, bo tu musimy też na inne zakupy przeznaczyć. Ej, dobra, chleb nie. Czokapiki. A, jedna sztuczka by się przydała. Mąka. No tak by się przydała dwie pary. Sugier, siusiu. Też dwie sztuczki. I zakupimy tylko to. Czy się to rozsypało? No niestety tak. Dobra, półka lecie tu. Czekaj, trzeba tu rzucić. No rzuć się. Tutaj trzeba rzucić. I tu wziąć. I tu położyć, rozpakować. Bo tutaj nie ma miejsca. Dobra, lecimy. No, ale zaczniemy od kawy, bo kawa to jest pierdzimus. Zawsze on potrzebuje mieć dużo miejsca, jak zwykle. 4 zamówiłem. Już mamy połowę z tego, nie? No to wydaje mi się, że zdążymy złożyć zamówienia z wszystkiego. I tak kosztowało mi dużo złoty, bo ta kawa i półka, nie? Półka kosztuje z 200. A oni chcą kawę, no to mają. Dobra, lecimy czokapiki.
Zaraz zamówienie jeszcze porządne zrobimy. Lecimy tutaj jeszcze z kawą. No cała zeszła. No to skoro jak dwie półki zeszły, no to ja już się boję, jak teraz zejdzie. Dobra, cukier, siusiu. Musimy dołożyć. No akurat mi się chce teraz. <laughs> Znaczy w sensie chce mi się ten, nie? Jeść. No i znaczy w sensie mi się chce ten. No. Jeść, no. A ja mam tu przed sobą, ale muszę gadać jak zwykle. Na lekcji nie wolno gadać, ja tu muszę gadać, no co za... Co za niefajność. Ja to może wezmę stąd, żeby tak nie było biednie. Dobra. Czokapiki powinniśmy przetrwać, to powinniśmy przetrwać. I jeszcze olej. Gdzie jest olej? To może tam postawimy ten olej. Weźmiemy tutaj kilka olei. Dobra, no ale cztery weźmiemy. Na zapas będzie najwyżej. Herbaty może dopuścimy do końca. To jeszcze tak z dwie sztuczki by się może przydało, co? I jeszcze lodówka, nie? Pamiętajcie o tym. Na razie to jest rozwinięcie. Zobaczymy. Dwie sztuczki, no to jest 182. I zobaczymy ten. Nie ma mleka i woda. Mleko i woda. Woda i mleko. Jeszcze pozostały nam dwa miejsca. Jajka powinniśmy przetrwać i ser. Musimy ser jeszcze zamówić. Ser, ser, ser. Dwie sztuki. I jak zwykle mamy... Aha, jeszcze musimy zapłacić, nie? Rachunki. Lecimy dalej. Nie, nie, nie. Chodź tu, tu. Co tu mamy jeszcze? Olej. Gdzie ty wchodzisz? Tu będzie olej. Na razie niech tu będzie i zobaczymy, jak kawa będzie... A ja myślałem, że to jest sok. Ale to wygląda, jakby był to znaczek od Kauflandu, nie? Kaufland. A wiecie co? Nie chce mi się wam... Nie chce mi się w sensie takim, że... Nie chce mi się edytować filmu, nie? Ja po prostu może wam... Nie wiem, wrzucę jako miniaturkę, nie? <laughs> Kaufland. Mogę wrzucić znaczek Kauflandu, a chociaż wiecie, tak podobnie wygląda. Jeżeli nie, no to piszecie sobie Kaufland logo i będziecie mieli znak, jak wygląda Kaufland. Kaufland jest w Poznaniu i innych miastach. Lecimy dalej. Herbata. No dalej, bo mi myszka się psuje. Muszę kupić nową.
To będzie serek. Wiejski oczywiście. I zobaczymy teraz, jakie produkty będą. Czy powinniśmy przetrwać, czy nie przetrwać. W lodówce powinniśmy przetrwać jeszcze. Dobra, olej został. Będzie razem z kawą, bo olej to faktycznie schodzi. Dobra, idę szybciej, bo nie wytrzymam. Jeszcze tutaj mamy jakieś produkty. A czy można włożyć karton w kartonie? No nie. Przydałoby się takie coś. Cześć, cześć, witajcie. Znaczy, no, przepraszam was za to, że po prostu no mi nie pokazało się. Dlatego, że po prostu nie było pamięci, a ja teraz zmieniłem miejsce docelowe. Także dobra, lecimy dalej. Przepraszam was, ale to była taka mała, malutka przerwa. Ale teraz się powinno nagrywać, ja muszę częściej patrzeć na tą kropkę, no dlaczego ja nie patrzę na tą kropkę? Bo jest raz kropka, raz nie ma kropki. Jeżeli jest kropka, to się nagrywa, jeżeli nie ma kropki, to się nie nagrywa. Czego ja nie ogarniam? No właśnie, takich prostych poleceń. Dobra, przyszedł pan. Trzeba obsłużyć. 34 i 65. Za chwilę będziemy kasjera zatrudniać. Dobra, dzień dobry. 34 i 30. 2 i 25. Za chwilę będziemy mieli level 10. Dalej. Aha. Ja muszę obsłużyć tyle, żeby kolejnego pracownika dopiero tyle zatrudnić. No, siwy dym. Będzie ciężko. To się najwyżej kupi nową kasę. Jak będzie więcej produktów, no to będę musiał ja niestety obsługiwać. Dobra, mamy mąkę i teraz za 6. Dobra, chyba jeszcze z dwa takie piątki albo trzy nawet i wydaje mi się, że będzie 10. level. I będziemy mogli już zatrudniać. Bo maksymalnie to się dostaje za... Dobra. No i mamy level 10, słuchajcie, zatrudniamy pracownika. Już mi tutaj pracuje ten koleś.
O, szybciej pracuje. No nareszcie. Mamy pracownika i teraz możemy przenieść jego miejsce, a do ściany. No nie, bo tu będzie ta. Gdzie go tu postawić? A nie będzie tu. Możecie tu przyjść. Myślę, że on jednak będzie szybciej pracował. No dobra, nie wiem. No dobra, mamy pracownika i co? Jesteśmy wolni. Czy nie? Labirynt. Dobra, będziemy się obsługiwać tymi. Szybciej usługiwaj! Koleś. Siema. Dobra. O, Dziunia przyszła. Siema. Co pan robi? <laughs> Dobra. Kupujemy licencję nową. Chociaż dobra. Kończymy ten szybko dzień. No dalej, bo kolejka się robi, panie. Rachunki spłacamy i co? Zobaczymy licencję, nie? Dobra, kupujemy. Ja już mam to sobie. Dobra, poczekamy i kupimy regał, bo nie ma regału. O, pan wziął więcej. Dobra. A my Aby zakupić to wszystko, to trzeba mieć 385. No to może bez przesady. Może najpierw zrobimy taką część? Czy na razie kupimy tylko po jednej produkcie? Dobrze, proszę pani, dopiero tutaj ten sklep się rozwija. Tylko ten tytuł. No dobra, mamy tutaj. Na to nic nie poradzę. I 5 i 40. A zrobimy 50 może. 5,50. Będzie 10. Oliwy z oliwek. Nie ma na razie. No ja muszę zarobić. I tak wydałem za dużo. Dobra, słuchajcie, kończymy dzień. Ja szybko zmontuję. Odpalę program. Dodaję mu klip. Dobra. Nie ma ryżu basmati? No tak, bo to jest nowy produkt dopiero. No ty Dziunia myślałeś, że dopiero co będzie? Macie te musli. Znaczy te Nutelle. Sorry, ja na to nic nie poradzę, słuchaj. Będzie druga, to będziesz miał. Nie ma, no to nie będzie. Co tu jest nie tak? Poczekajcie. Słuchajcie, nie, ja po prostu się załamię, nie? Może po prostu już nie ma pamięci. Chociaż czekajcie. Bo ja niepotrzebnie tutaj trzymam te pliki starsze. Szybko przejdę do kosza. Kliknę opróżnij kosz. No będzie opóźniony trochę, no trudno, no to wszystko jest tego wina. I może teraz będzie się dało? Chyba się będzie dało, dobra, lecimy. O, no, o co? Dobra, jest. Już myślałem, że znikło, nie? Dobra, jest. I teraz drugi się nagrywa. No sorry, no będzie trochę spóźniony. Bo o 18 mam wrzucać, a już się 17:59 dochodzi.
Szybciej kasuj, bo już 9 jest. Zanim ją wykasuję, to będzie pół godziny. Już nie puszczam nikogo, bo już nie mam miejsca. A nie, nie, co za długo będę został. Chciałeś pewnie wejść, to nie? Nie wejdziesz, bo jest zamknięty sklep. Co ty myślałeś? Przecież są kolejki wielkie. Panie, już pan nie wchodzi, idź mi pan. Jeśli ktoś chce wejść, to nie wejdzie.
Dziękuję.
Pasta, no nie ma pasty, no słuchajcie, no denerwują mnie te itemy, no. Nie ma pasty, nie ma nic, nie ma nic. Spokojnie, dopiero mamy to Nutellę, nie? Czy co to jest? O, to jest masło, nie, to są masło orzechowe? Naturalne? Nie wiedziałem. To jest olej, kawusia, jaka piękna. Mleczko, o, tutaj trzeba dokupić wszystko. Herbata, słaba jakości. Cukier, siusiu też jest ładna. Mąka jest ładna, czokapiki są ładne i chleb jest, ale najbardziej jest ten ładny. Kończymy dzień. No dobra, słuchajcie, jesteśmy na minusie. Także dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku, czyli jutro, w sobotę o godzinie 9. Pa, pa.